Proboszcza sygnał, żeby się tu pojawić, to z wielką chęcią jestem. Trochę wczoraj nam się to wszystko skomplikowało, ale nie tylko wam, moi drodzy, nie tylko wam. Wiele było różnych imprez w Beskidzie Wyspowym. I one, że tak powiem, zupełnie wywróciły się programy. Ale przecież wszyscy, a szczególnie przecież ziemia czekała na deszcz. I dzięki Bogu, że ten deszcz spadł i nie było jakiejś katastrofy. Moi drodzy, moje zadanie polega na tym, żeby w tym momencie powiedzieć kilka słów o sponsorach, bo jak widzicie, zapełnia się ta przestrzeń przed sceną nagrodami, a to wszystko są gesty takie dobroczynne. Aha, tu mi chodzą, ale chłopaki ciężkie, myślałem, że tylko ja. I to są wszystko gesty dobroczynności, gesty hojności od sponsorów. Pozwólcie, że teraz kilka słów, to chwilę dłuższą potrwa, bo tych sponsorów jest kilkudziesięciu. Firma Florat, pan Jacek Radkowiak, Bank Spółdzielczy Rzemiosła Kraków, oddział w Jodłowniku, pan dyrektor Andrzej Kozak, nagroda 500 zł, nagrody rzeczowe do tego dołączone. Firma Macieja Szewczyka, darowizna 800 zł. Dalej pani Sylwia Goryczka, nasza pani radna Rady Gminy Tymbark, również darowizna 600 zł. Zakład Tymbark MWS Soki ufundowane. Firma Uchacz, tutaj dla kierowców wspaniałe nagrody, bo bony o wartości 1000 zł, one będą tutaj losowane w takich różnych wartościach. Dalej pan Jan Puchała, były starosta powiatu starosta limanowski, zarazem radny Rady Powiatu Limanowskiego, ufundował rower górski, to pewnie ten tu lśniący nowością. Dalej, proszę Państwa, wójt gminy Tymbark, pan Paweł Ptaszek, obecny wśród nas pan wójt, Smartwatch i Powerbank, ufundowany przez pana wójta, ksiądz proboszcz parafii Podłopień Wiesław Orwat, tablet Samsung Galaxy, ufundowana nagroda Krzysztof Orwat, projekt plakatów oraz projekt banerów na festyn, ksiądz proboszcz parafii Jurków, ksiądz Tadeusz Piwowarski, wypożyczona ta scena, na której właśnie tu jesteśmy. Krzysztof Orwat, to już było właśnie projekt plakatów. Dalej, moi Państwo, Zakład Usług Komunalnych MPG nasz tymbarski, wypożyczenie namiotów na to nasze wielkie świętowanie.
Państwo Halina i Roman Dudek, właściciele firmy Laskopol, kiełbaski na grill, Andrzej Janina Górliński, 20 kilo kiełbas. Nie wiem, zjedliście już te kiełbasy, czy jeszcze? Jeszcze chyba tam się dymi grill. 20 kilo kiełbasek od pani Anny i Jana Krzysztofiak. Firma Dobrmięs z Dobrej również tutaj świadczy. Dalej fitness, fit up z Dobrej, sołtys wsi Podłopień, pan Stanisław Puchała, KGW Zawadka, KGW Podłopień. Tutaj panie tam jeszcze widzę, że zapracowane cały czas chyba konsumpcja, ale wiem, że mimo tej pogody, niepogody wczorajszej, to chyba konsumpcja wczoraj była, aż żałuję, że nie przyjechałem. Pani Irena napisała nam o tym, że małosolne były, ale nie tylko, tam jest zawsze, ja znam te stoiska, wiem, że bardzo, bardzo bogato zastawione. A przy okazji pozdrawiamy panią Irenę, bo Tymbark In to jest właśnie takie medium w tej przestrzeni wirtualnej, które informuje o wszystkim, co ważnego dzieje się na terenie naszej gminy w Podłopieniu. Co dalej? Nadal sponsorzy księże proboszczu KGW już było. Pani Maria Liszka Duda, pan Andrzej Duda, pan Maksymilian Liszka, oni właśnie przywieźli tą scenę z Jurkowa, no i pewnie ją odwiozą też, bo tak to zawsze robią. Nagłośnienie to pan Grzegorz Urbański. Wczoraj biedaczysko musiał to wszystko okryć, zabezpieczyć, żeby uniknąć takiej sytuacji jak rok temu. No ale niestety nie udało się wczoraj nawet w części zrealizować fajnego programu, bo patrzyłem na plakat, co w programie. Proszę Państwa, pan Wojciech Kordeczka, obsługa techniczna, elektryka, państwo Anna i Edward Kaim, wypożyczenie lodóweczki na lody, to jest bardzo ważna rzecz przy dzisiejszych temperaturach. Dalej firma Alkomp, pan Grzegorz i Beata Kęska, powerbank i sprzęt elektroniczny, to już tutaj pewnie pod kątem fantów, loterii będziemy tutaj informować. Grzegorz i Beata Kęska, pan Krzysztof i Maria, pan Kazimierz i Dorota Pach, państwo Kazimierz, Dorota Pach, Marta i Grzegorz Florek, Ewa i Bogusław Kulpa, to są fanty na loterię fantową, przy zakupie losów państwo odbieracie. Jan i Teresa Skrzydło, Leśniak, pani Ewa Leśniak i Piotr Leśniak, Anna i Jan Kurek, Marek i Katarzyna Kęska, Janina Czernek, Zbigniew i Janina Kain, również fanty Krzysztof i Agata Hutek, Teresa Tadeusz Franczyk, Anna Paweł Tokarczyk, Julia Stanisław Czupek. To są osoby, instytucje, firmy, które właśnie pomogły, ofiarowały nagrody, ofiarowały fanty po to, żeby ta loteria mogła się odbyć. A o celu, no to mówił ksiądz proboszcz, cel jest naprawdę wielki, cel jest ważny. Ten przykład jednego palca i całej dłoni najlepiej, bardzo wymownie mówi o tym, w jaki sposób można wielką rzecz zrealizować. Zmieniamy mikrofon, zmieniamy mikrofon. Może będzie, o, chyba lepiej słychać. Proszę Państwa, jeszcze trzeba ukłony, szacunek i podziękowanie dla młodzieży parafii Podłopień, Grupa Apostolska Młodzieży, lektorzy, ministranci, dziewczęta, służba maryjna. Zaklaszczcie dla tych młodych. Oni mają wakacje, mogliby przecież siedzieć przed komputerem albo gdzieś się włóczyć. Dzisiaj jest dzień włóczykija, proszę Państwa. I dzisiaj, moi drodzy, liczba pi, jaką ma wartość? Liczba pi. 3,14 z tej strony. O, proszę, która to klasa? Która? Pierwsza liczba, a to muszą wiedzieć, chociaż dużo wcześniej się wie, jaką wartość ma liczba pi. Dzisiaj jest święto tej liczby, tak przy okazji dla matematyków informacja. A proszę Państwa, dalej podziękowania, to już sformowane te podziękowania od księdza proboszcza, dla parafian, dla was, bo przecież sens tego wszystkiego jest właśnie taki, że wy przychodzicie i to tak wzajemnie działa, że jest zaproszenie na festyn, jest odzew z waszej strony, piękny odzew. Ja pierwsze, gdy tu przekroczyłem ten teren, to zobaczyłem dużo, dużo więcej dzieci. To już nie mówmy, że program działa jakiś ten prorodzinny, tylko naprawdę jest taka imponująca ilość tych dzieciaków. No fantastyczny, fantastyczny widok. Pewnie w galerii u pani Ireny będzie tych zdjęć bardzo dużo. Serdeczny taki widok, radosny widok. Wracam do podziękowań. Ksiądz Ignacy Urbański ze Zgromadzenia Księży Marianów, komendant OSP, pozdrowienia dla strażaków, bo oni tam się kręcą, żeby zadbać o porządek. Pan Piotr Czyrnek, strażacy OSP Podłopień, Zawadka, koledzy naczelnicy, firma Partner, Grzegorz Garbacz, Agnieszka Mielnicka, sołtys wsi Zawadka, pani Maria Łabuz. Mogę księże jeszcze przewrócić na jedną stronę? Mogę chyba powiedzieć, bo trzeba wymienić wszystkich. A i artyści występujący, moi państwo, naprawdę imponująca taka kameralna impreza, a jednak okazały program. Zespół, który przed momentem tak podpytałem ich jednym zdaniem, istnieją od roku, a fantastycznie już chodzą, fantastycznie brykają po scenie. Zaklaszczcie im, oni skończyli koncert, ale macie w pamięci te dźwięki, które tutaj płynęły i podobało się? No to jest fajny odzew, to jest fajny odzew. Na koniec będzie fajrant, po losowaniu będzie fajrant, dopiero wtedy będzie koniec całej imprezy. Nie wiem, do której księże to planowane, ale rozpędziliście się, to jest tak jak Dni Tymbarku w najbliższy weekend macie dwudniowe imprezy. No pięknie, pięknie się rozwijacie.
Kochani, będziemy przystępować powoli już do